Spowiedź. Życie nic nie nauczyło, a marzenia diabli wzięli. Tajemnice swe ukryło, aby głupcy nic nie mieli. Zamiast kraść w jedności siła. Urzędasem chciał być wiernym. Iskra prawdy w nim się tliła. Jednak graczem był on miernym. Inni kupowali domy, fury. Kradli, jak komuna nauczała. Tworząc budżetowe dziury. W czym gorzała pomagała. Praca w biurze, to nie praca. Rolnik klęskę przepowiada. Gnój i widły to odznacza. Dla inności krzyczy zdrada. Nasz bohater rył na roli. W nocy, święta i o świcie. Kto odgadnie, jak to boli. On bogaczem, tak myślicie? Już i żenić mu zachciało. Trzeba szybko żony szukać. Ale panien na wsi mało. Co to dadzą się oszukać? Panny na wsi już miastowe. Z mężem orkę mają w nosie. A przed ślubem są gotowe. Tkliwie niańczyc nawet prosie. Nasz bohater śluby bierze. Wartką rzeką bimber płynie. Wychowany w prawdy wierze. Taki człowiek w życiu ginie. Wtenczas pełen jeszcze wiary. W miłość, szczęście inne bzdety. W literackie wierzył czary. Ideały nie zalety. Szuka prawdy w wielkim mieście. O kulturze wielkiej marzy. Myśli szczęście złapie wreszcie. Ale cud żaden nie zdarzy. Co go czeka nie odgadnie. Mówi wie, wrak człowieka. Chociaż niby mówi ładnie. Drugie ja na niego szczeka.